Czytanie z Księgi Wyjścia. Rządy w Egipcie objął nowy król, który nie znał Józefa, i rzekł do swego ludu: Oto lud Izraelitów jest liczniejszy i potężniejszy od nas. Roztropnie przeciw niemu wystąpmy, ażeby się przestał rozmnażać. W przypadku bowiem wojny mógłby się połączyć z naszymi wrogami i walczyć przeciw nam, aby wyjść z tego kraju. Ustanowiono nad nim przełożonych robót przymusowych, aby go uciskali ciężkimi pracami. Budowano wówczas dla faraona miasta na składy, Pitom i Ramzes. Ale im bardziej go uciskano, tym bardziej się rozmnażał i rozstał, co jeszcze potęgowało wstręt do Izraelitów. Egipcjanie bezwzględnie zmuszali synów Izraela do ciężkich prac i uprzykrzali im życie uciążliwą pracą przy glinie i cegle oraz różnymi pracami w polu. Do tych wszystkich prac przymuszano ich bezwzględnie. Faraon wydał wtedy rozkaz całemu swojemu ludowi. Wszystkich nowonarodzonych chłopców wyrzucajcie do rzeki, a każdą dziewczynkę pozostawiajcie przy życiu. Oto Słowo Boże.
Nie mogę się napatrzeć na to, jak pięknie wyglądacie. Niech to piękno nas jakoś prowadzi. Dzisiaj w Księdze Wyjścia Kamila nam przeczytała czytanie o śmierci Józefa Egipskiego. I ta śmierć bardzo dużo zmieniła. Wystarczy, że się zmienił przełożony i wszystko się zmieniło. Dobro, które do tej pory było od narodu wybranego, zostało nazywane złem. Tylko dlatego, że zmienił się przełożony. Józef umarł i zapomnieli o dobru, które przez niego Egipcjanie otrzymali. Zapomnieli, że to on ocalił ich od śmierci. To on był tym, który przewidział, Bóg dał mu tę łaskę, że przewidział wielkie rzeczy, przewidział też suszę i błogosławieństwo i dzięki temu przyszło ocalenie. Dla Izraela, który przez Józefa został sprowadzony do Egiptu, Egipt był miejscem obcym, ale jednocześnie był miejscem błogosławionym, miejscem, gdzie wszystko mieli, gdzie niczego im nie brakowało, miejscem błogosławieństwa ze strony Boga. I to samo miejsce błogosławieństwa w momencie, kiedy zmienił się przełożony, który nie pamiętał o dobru, które przyszło, które było, To miejsce stało się miejscem przekleństwa. Może tak mamy w życiu, że jakaś relacja, jakieś miejsce pracy, jakaś sytuacja, jakaś wspólnota była miejscem błogosławieństwa i stała się miejscem przekleństwa. To pokazuje Biblia, że to jest możliwe, tak się dzieje. I jest w tym tajemnicze prowadzenie Boże. To nie jest tak, że Bóg zapomniał o narodzie wybranym w Egipcie, pamiętał o nich, ale to była ich droga. Egipt nie był dla nich miejscem ziemi wybranej, ale był miejscem ocalenia w pewnym momencie. To było coś bardzo potrzebnego, żeby mogli doświadczyć, że Bóg się o nich troszczy. Ale był przystankiem, ponieważ naszym celem jest Królestwo Boże. To jest nasza droga, gdzie doświadczamy różnych sytuacji. I dalej, co jest ciekawe, kiedy zmienił się przełożony, który zaczął uciskać naród wybrany, to w tym uciemiężeniu, im bardziej ich uciskał, tym mieli większe błogosławieństwo. Uciskał ich różnymi pracami po to, żeby się nie mogli rozmnażać, po to, żeby było ich coraz mniej, a tu się okazuje, że im bardziej ich uciskał, czytamy tak, ale im bardziej go uciskano, tym bardziej się rozmnażał i rozrastał, co jeszcze potęgowało wstręt do Izraelitów. Może gdzieś w życiu doświadczaliśmy takiej drogi, że ktoś nas uciska, zamęcza i im bardziej to robi, tym bardziej doświadczamy błogosławieństwa Bożego, co powoduje jeszcze większy wstręt u tych przełożonych, którzy uciskają Izraela. W efekcie dochodzi do tego, że są zabijane dzieci, że ludzie giną, młodzi chłopcy są wrzucani do rzeki, żeby doprowadzić do tego, że błogosławieństwo Boże jest nieprawdą, żeby naród wybrany zaczął tak myśleć, że błogosławieństwo Boże jest nieprawdą. I ten moment zabijania dzieci doprowadził do tego, że Mojżesz mógł stanąć na czele narodu wybranego, że mógł wejść na dwór faraona, poznać jego zwyczaje. I to wszystko, to uciemiężenie doprowadziło do tego, do coraz to większych cudów i w końcu do wyjścia z Egiptu. Na pewne obietnice w naszym życiu trzeba trochę poczekać. Czasem tak patrzymy i gdzie ona będzie, gdzie jest ta obietnica? Dlaczego modlę się, nie widzę owoców, widzę, że jest jeszcze gorzej. Wprawdzie jest błogosławieństwo Boże i widzę to rozmnożenie, ale jednocześnie czegoś innego oczekuję. To może dotyczyć małżeństwa, to może dotyczyć relacji w rodzinie, to może dotyczyć naszych wspólnot. Bardzo różnie, ale spodziewanie się, że skoro Bóg nas tu postawił w tym miejscu, to, czyli Izrael, którego Bóg postawił w Egipcie, to było wyraźnie powiedziane przez Józefa, że on stanął po to, żeby ich przyprowadzić ku ocaleniu do Egiptu. Więc to wszystko jest działaniem Bożym. Całą swoją trudną drogę Józef odczytywał jako działanie Boże. I to działanie Boże zamienia się po czasie jako, tak z zewnątrz, jakby to było teraz przekleństwo. I jak to rozumieć? Myślę, że bo to są sytuacje, które się zdarzają w naszym życiu. Od rodziny, przez małżeństwo, przez pracę, wspólnoty, kościół i tak dalej. To się w naszym życiu po prostu dzieje. I żeby to zrozumieć, potrzebujemy trochę zawęzić etapy i zobaczyć, że błogosławieństwo w tym etapie polegało na tym, a w tym etapie Bóg pomnaża swój naród przez to. A teraz nawet to zabijanie dzieci prowadzi do błogosławieństwa. To jest tak trudno pojąć, że faraon zabija nowonarodzonych chłopców i to będzie prowadziło do błogosławieństwa, że krzyż w naszym życiu prowadzi do błogosławieństwa. Nie bez błędów, nie bez trudów i Mojżesz będzie popełniał błędy. Są różne okoliczności, które są trudne, ale jak zobaczymy jakieś etapy w naszym życiu i że to wszystko zmierza do Królestwa Bożego, do tego, żeby nasze oczy były wpatrzone w niebo, bo Bóg nas ocala. I wielokrotnie będzie, że im bardziej będą większe prace i będą nas gnieść, upokarzać, tym bardziej będziemy doświadczali płodności, że dzieją się dobre rzeczy. Z takim zaufaniem zachęcam, żeby popatrzeć na dramaty, na te sytuacje, w których zadajemy sobie pytania: Boże, dlaczego? Gdybym była młodsza, gdybym żyła jeszcze raz, to może.
A Józef patrzył na to, że to, że mnie sprzedali bracia, że oszukali ojca, to w tym wszystkim był palec Boży i większe błogosławieństwo Boże. A teraz, kiedy wszystkie działania Józefa zamieniają się w przekleństwo Izraela w Egipcie. Było ocalenie, ale to było kiedyś, a teraz Józefa nie ma. I naród wybrany ocenia to, teraz jest strasznie. Teraz giną dzieci. I tak można patrzeć na to samo doświadczenie. Kiedyś było ocalające, a teraz z perspektywy czasu patrzymy, czemu się zmieniło. Zmienił się przełożony i to wszystko prowadzi do śmierci. Jak zawęzimy patrzenie i zobaczymy, Bóg się teraz mną opiekuje. Teraz jestem w ręku Boga i mnie przeprowadzi suchą nogą przez morze otwarte. To nabieramy siły i jakoś się uśmiech pojawia i wraca nadzieja. Także zachęcam, żeby to czytanie nas tak, nasze życie jakoś tak ukierunkowało, że my w tym wszystkim zmierzamy do Królestwa Bożego, bo jesteśmy narodem wybranym. Jesteśmy ludem Bożym, dziećmi Boga i On nas prowadzi ku sobie, każdego swoją drogą, gdzie błogosławieństwo zamienia się z naszej perspektywy w przekleństwo i potem znowu błogosławieństwo. To jest dobry Bóg, który się o nas troszczy. Jemu ufajmy. Amen.